Kryje prawdę, ile my tu zarabiamy i czy to się aż tak opłaca. Siema, witam na zakładzie komputerów zepsutych. Pracujemy dzisiaj nad stacjonarką. Komputer przyjęty dzisiaj przed chwilą. Pierwsze uruchomienie moje to będzie. On normalnie działa. Działa, jak się włącza jakieś U S B czy coś, to się podobno no psuje internet, no to jest karta sieciowa na, na U S B, także dlatego się psuje internet, że prawdopodobnie coś się dzieje z U S B. Ja tak na luźno, bez żadnego, powiedzmy, diagnozowania, bo jeszcze tego nie robiłem, strzelam, że to zasilacz, z tego powodu, że to jest Serentium P C Vero. Moim zdaniem za niskie napięcie na linii pięć woltów powoduje rozłączanie U S B, ale jeszcze tego nie wiem, za chwilę to sprawdzimy. Komputer jest składany przez Morele, także zweryfikujmy, co to jest. Wiecie, dlaczego na zakładach się używa myszek i klawiatur na kablu, a nie na bezprzewodowych? Bo receivery zostawały w kompach klientów. Już tyle myszek tak straciłem, że już mi się znudziło hasło. Ale ja mam to hasło. Teraz wszystko zapisujemy w systemie łącznie z hasłami do komputerów, żeby nie wyzwaniać po klientach. Jest. Panu już dziękujemy. Dobra, wpnijmy sobie tą. Zawsze najpierw testuję warunki, w jakich klient tego używa, żeby wiedzieć po prostu, co jest grane, nie? Nie będę na razie napięć mierzył, dopóki nie wiem, jaka jest istota problemu. Komputer postanowił sobie z nas zakpić oczywiście i wszystko działa. Uwielbiam moment, kiedy to usterka, która klientowi zdarza się cały czas i non stop i występuje cały czas, u mnie jest nie do wywołania albo wywołać ją mogę raz w tygodniu. No to jest klasyka takich napraw. Co możemy zrobić? Wpiąłem tutaj nie, nie lekkie armaty, klientowi się po wpięciu każdego pendrive'a rozłącza. Ja tutaj wpinam pendrive'ów, które w innych komputerach rzeczywiście działają. Dysk jeden S S D na U S B i drugi talerzowiec. No biorą one nie mało prądu na pewno. Także wydaje mi się, że jeżeli chciałoby coś być, to już by się pokazało. Nie tylko się nie rozłącza Wi-Fi, ale normalnie, normalnie działa i akurat film na YouTubie puściłem i on może lecieć w tle i cały czas się jest w stanie ładować, nie ma z nim problemu. Otwieramy obudowę i patrzymy do środka. Tutaj jest Molex, ale to my go stąd nie zmierzymy. Próbujemy na dwadzieścia cztery pinach sobie to zmierzyć. Tutaj wszystkie napięcia być powinny. No to co, power. Ile pomiernik? Już pinu nie pamiętam. Dobra, na razie zróbmy pomiar. A może niechby było dwanaście woltów na karcie. dwanaście zero trzy. Masa jest tu, dobra. Masę sobie zostawię. I lecimy. Ja nie pamiętam na pamięć, jak to idą przewody. trzy trzy wolta jest, także każde napięcie po kolei musimy znaleźć. dwanaście zero trzy.
pięć i jeden. pięć i jeden, bardzo dobre napięcie. Nie jest wcale nisko. Wepnijmy sobie jakiś dysk. pięć i jeden, nic się nie zmienia. Pomyliłem trochę tematu, miałem nawet tego nie nagrywać, mówię głupia naprawa, ale nie, ona jest właśnie fajna. Klient go miał już tak, u mnie działało, nie? No to przyszedł klient, bo tu zresztą blisko mieszka, blisko mieszka, także nie będzie problemu. Yy, u siebie w domu wkłada, nie działa. Yy, u mnie w przynosi działa. Dobra, mówię, zmieńmy zasilacz, weźmy go do domu, potestuję jeszcze na zasilaczu nowym. Yy, przyszedł zasilacz, przyszedł, yy, włożyłem jakiś tam zasilacz testowy, ale już u mnie wtedy pokazało problemy, zaraz wam je pokażę. Yy, to jest taka naprawa, że naprawdę nie opłaci się jej robić. Yy, bezpiecznie byłoby dla mnie powiedzieć, nie, nie wiem. Zresztą komp jest na gwarancji morale, tylko chodzi o czas, żeby to nie jechało na gwarancję. Yy, nie wiem, daj se tam, oni składali, niech se coś z tym, bo to się naprawdę nie opłaca. Można się tutaj umoczyć yy, masę czasu i nie odebrać tych pieniędzy, bo teraz tak, jeżeli ja pomylę diagnozę, a łatwo w tym momencie pomylić diagnozę, no to czekamy czas, ja składam na nowych częściach, nie działa. I, i tutaj nikt za to nie zapłaci. Także biznesowo na pewno lepiej byłoby to olać, ale ambicja ważniejsza. Yy, I fajnie, że to się nagrywa, bo to jest właśnie proza życia zakładowa. Takie problemy. Zróbmy może tak. Puścimy sobie pinga. Podłączam teraz do U S B coś. Dysk zewnętrzny. Nie udało się teraz zrobić problemu. Ale wcześniej się... O nie, jest. Widzicie? Już ping nie idzie. A dobra, wrócił się. Zobaczymy po restarcie, co będzie kompa. Czyżby się już chciał naprawić? No jeżeli znowu się naprawia, no to to utrudnia diagnostykę. Oczywiście problem występuje, bo ja go widziałem. Dobra, i teraz wkładamy dysk. No nie, no czemu się naprawiłeś? Zobaczmy, co przeglądarka pokaże. Oczywiście już mamy na czysto system zrobiony. Pytałem się klienta, czy mogę. Jeżeli bym nie mógł, ale dobra. Nie, dobra, działa dobrze, jest dobrze. Nie, a widzicie? Czyli jest problem jednak. I nie jest on systemowy, bo system... O, widzicie, jest request time out. I będzie tak do momentu, teraz wypinam dysk. I w momencie wracają pingi, wraca wszystko. Problem głupi, ale trzeba z nim powalczyć niestety, nie? Lekko nie będzie, ale myślę, że damy radę. Moim pierwszym strzałem jest oczywiście płyta główna uszkodzona. Skoro system był zrobiony, karta sieciowa była zmieniona oczywiście, <laughs> uprzedzam.
Inne U S B się nie rozłączają, ale na mierniku też nic mądrego nie wychodzi. Wrócę zasilacz oryginalny klienta. Zaraz zobaczę, czy problem dalej występuje, bo, bo może jakiś lewy zasilacz włożyłem. Ale dobra, wkładam to do środka, a tymczasem pogadamy sobie o czymś innym w międzyczasie. Dostałem maila ostatnio od jednego z widzów, bo jest ciekaw, czy taki zakład się opłaci, bo, bo myśli o założeniu takiego zakładu. I może właśnie to jest moment, żeby o tym pogadać. A więc tak, na początku wiadomo, mamy dwie drogi takiej działalności. Przede wszystkim trzeba się zastanowić, czy chcemy od razu działalność prowadzić, czy najpierw nie prowadzić działalności nierejestrowanej. Dzisiaj można zrobić bardzo dużo pieniędzy na nierejestrowanej działalności. Bo to jest, z tego co pamiętam, no co to z tym, połowa minimalnej, a połowa minimalnej to to jest sporo kasy. Ale trzeba wziąć pod uwagę to, że zakładając działalność można wziąć dofinansowanie. I to w zależności od urzędu pracy, w jakim się zgłosimy. Można wziąć dofinansowanie jakieś tam unijne czy coś. Są jakieś różne projekty, jednak Urząd Pracy jest najprostszym sposobem i raczej, zwłaszcza nasz teren, yy, typu tutaj Brzozów, bardzo łatwo to na początku roku można dostać. Nawet i w połowie roku, a naprawdę to kasa podobno była i do końca roku, z tego co tam wiem od urzędu yy, na dofinansowania. Yy, bo to jest pula na rok przyznawana, jeżeli się jej nie wykorzysta na ludzi, no to trzeba ją po prostu zwrócić do gdzieś tam do państwa, no do jakiegoś urzędu, który finansuje urzędy pracy. To już mniejsza o to. W każdym razie, no tutaj u nas można było, teraz to pewnie około trzydziestu tysięcy Warszawa, czy tam większe miasta od trzydziestu do trzydziestu pięciu yy, może zostać przyznane. Także tu no zakup sprzętu i tutaj towar musi być zakupiony w kwocie powyżej stu złotych, czyli wszelkiego rodzaju grube tematy, typu stacje lutownicze, komputer można kupić za te pieniądze, ja kupiłem, yy, meble yy, do zakładu, yy, no banery reklamowe jest podobno trudno uzyskać dofinansowanie u nas w brzozowskim urzędzie, nie wiem jak jest gdzie indziej, bo przepisy jako tako nie zabraniają. Na przykład podobno wielki problem jest na komputer drogi dostać dofinansowanie, to znaczy mnie nie chcieli przyznać na taką gamingową jednostkę, bo to uznali, że to jest zabawka, a to chodziło o to, że potrzebowałem po prostu części do testów, nie? Taki komp to jest majątek, mam jednego kompa na Ryzenie własnego, którego wcieliłem do, do zakładu, no a drugiego mam na Intelu dziesiątej generacji i bardzo często takie towary się przydają, tak? Trzeba sprawdzić innego kompa, innego procka Intela, no to się taką płytę bierze i, i się sprawdza. Sztuką jest mieć wszystkie płyty na wszystkie podstawki, nie? I tak dalej, ale mniejsza o to. Także tutaj by się zastanowić, jak to chcesz do tego podejść, jak to się chce do tego podejść, czy się chce od razu działalność. No ja proponuję dwa lata się pobujać na własnych, czy tam ile czasu się uda na, na nierejestrowanej działalności.
Taka firma nierejestrowana dzisiaj może i ma prawo wystawiać, a nawet chyba powinna, rachunki takie bez V A T u. Nawet gdyby jakaś działalność chciała od Was usługi, a nie macie działalności rejestrowanej, to piszecie rachunek, fakturę bez V A T u i podstawę do zwolnienia. I ten rachunek oni mogą dać do urzędu i są, to jest pomniejszenie wtedy do, no, od przychodu się odlicza, nie? Jako od podatku dochodowego. Także jest coś takiego i to, i to ma prawo działać. A co do opłacalności, no to trzeba sobie policzyć, no bo działalność generuje już koszty. Jeżeli już jest działalność prawdziwa, no to zaczyna generować koszty niemałe. Wynajem lokalu, pierwsza sprawa. Druga sprawa, taka z oczywistych tematów, no to jest ZUS. I to składka będzie zdrowotna czterysta tam coś złotych, plus ubezpieczenie. Nawet na małym ZUS-ie pierwsze pół roku macie zwolnienia, zwolnienia ze składek emerytalno-rentownych, czyli płacicie samą zdrowotną tam czterysta czy niecałe pięćset złotych, czterysta chyba pięćdziesiąt. Dokładnie to księgowych pytać. Potem po pół roku wchodzicie na dwa lata na mały ZUS i potem w trzecim roku, jeżeli w roku poprzednim nie przekroczycie stu dwudziestu tysięcy obrotu, to możecie się na tym małym ZUS-ie utrzymać przez trzeci rok. No ja tak teraz zrobiłem. Udało się to tam sto, sto osiemnaście tysięcy obrotu zrobić, żeby nie przekroczyć. No tylko tak. Druga sprawa to trzeba podjąć decyzję na temat, jeżeli już działalność, no to na tym, jak będziemy się rozliczać, czyli i broń Boże nie wolno mylić V A T u z ryczałtem. Można być na V A T i na ryczałcie, to nie ma jedno z drugim nic wspólnego. To są dwie osobne ustawy. Ryczałt, czy skala podatkowa, czy jakieś inne podatki liniowe, to jest podatek dochodowy, czyli z tego, co zostaje, już po odliczeniu wszystkich składek, wszystkiego, wszystkiego, trzeba jeszcze te dwanaście procent odnieść do Urzędu Skarbowego. Wiadomo, trzy dychy jest zwolnione z podatku. Co trzeba zrobić dalej? No to ten V A T. Jeżeli ma być jakikolwiek handel prowadzony w działalności, no to to już obliguje Was do V A T u. I tutaj księgowi często wprowadzają w błąd w pierwszym, w pierwszej rozmowie, że V A T można być zwolniony z V A T u do dwustu tysięcy obrotu. Można, ale nie na sprzęt komputerowy. Sprzęt komputerowy od pierwszej złotówki handlu jest zobligowany do płacenia V A T u. Jeżeli chcecie świadczyć tylko usługi, możecie nie być na V A T ie, możecie być na V A T ie, nawet jeżeli będzie kasa fiskalna, bo tam też jakieś przepisy definiują, że kasa być musi, no to będzie wybijane na kasie zero procent V A T i nie ma z tym problemu. Natomiast sprzętem komputerowym handlować bez V A T u nie wolno, tylko usługami. Do dwustu tysięcy chyba rocznego obrotu. Tylko tak, teraz kwestia opłacalności. Trzeba sobie policzyć, ile jest kosztów stałych. Wynajem lokalu, właśnie składki na ZUS, ewentualne ubezpieczenie zakładu od nieszczęśliwych wypadków.
No i to trzeba odejmować od tego, co się zarabia, tak? No, czyli ile, na ile pieniędzy musicie wykonać usług, żeby, żeby się utrzymać. No przynajmniej myślę, że dziennie trzysta złotych musiałoby być zarobione. Czyli mamy trzysta razy dwadzieścia dni roboczych, sześć tysięcy. Jeżeli pomniejszymy od tego właśnie wynajem lokalu, składki yy, i to wszystko, co mówiłem, no to Wam zostaje no około czterech tysięcy, tak? Czyli taką cztery tysiące to jest powiedzmy taka chyba normalna wypłata w takiej działalności. Myślę, że to nawet, nawet spoko wypłata. Żeby czwórka została, to naprawdę trzeba się y, orobić. No i właśnie, teraz wracajmy tam, pal licho te frozesy. Kryję prawdę, ile my tu zarabiamy i czy to się aż tak opłaca. Na pewno, żeby się opłacało, to trzeba się ratować kilkoma rzeczami. Po pierwsze, no musi być ruch w zakładzie, tak? Jeżeli będzie moment, gdzie siądziemy i nie ma co robić, a tak w pierwszym roku bywało, no to zakład przynosi może nie straty, bo to też ciężko jest zrobić stratę. Znaczy, no jeżeli się ktoś na niczym nie zna, to zrobi stratę. Yy, w pierwszym roku bywało, że takiej roboty było tak, o, w tym momencie po dwu, po dwa i pół roku minęło, czy blisko trzy, nie no, trzeci rok dopiero idzie, tak? Yy, no to już zawsze jest co robić. Przychodzę do zakładu i wiem, że mam pewną robotę. Yy, są momenty, że jest poukładam na dwa trzy tygodnie do przodu, są momenty, że yy, na dwa dni, ale nie ma możliwości, żeby brakło roboty. W tym momencie, jeżeli braknie klientów przez tydzień, to ja zawsze gdzieś tam mam jakieś tematy za uszami, które mogę zrobić. Ale nie braknie. Wierzcie mi, że nie ma takiej możliwości. Nawet się cieszę w momencie, kiedy posprzątam zakład tak, że nie ma już co robić takich klienckich robót, bo wrócić muszę. Także no mówię, ja się cieszę, jeżeli posprzątamy na zakładzie tak, że już nie ma takich robót klienckich, no to jest fajnie, bo można ogarnąć zakład wreszcie, odkopać te stare tematy, trochę posprzątać. No to wszystko jest ten, to wszystko jest potrzebne. Jeszcze nie powiedziałem o prądzie wcześniej, dopiszę tam może w montażu. Kosztem stałym będzie prąd, nie tylko wynajem. Woda, wszystkie media i prąd, druga sprawa, prąd jest dla firm prądem droższym od yy, prądu normalnego i jest droższy w tym momencie o jakieś, nie wiem, sto pięćdziesiąt procent. Jeżeli dzisiaj kilowatogodzina kosztuje około osiemdziesiąt groszy, to już tak licząc pi razy drzwi, kilowatogodzina w firmie łącznie z przesyłem, ze wszystkim kosztuje dwa złote w tym momencie tu u nas. Ale też od razu uprzedzam, że serwis komputerowy tego prądu nie bierze dużo. Najwięcej za prąd zapłaciłem chyba dwa i pół tysiąca za dwa miesiące, ale w tym jest ogrzewanie, bo grzejemy prądem. I to było w zimie, także wierzcie pod poprawkę, że w zimie te koszty są w działalności większe. Nieważne czym grzejecie, no czymś grzać musicie, nie?
Kolejna sprawa to będzie... Kolejny temat to jest to, żeby się utrzymać, żeby zarobić te trzysta czy czterysta złotych dziennie. Mówię tutaj u nas, na naszym terenie, bo jeżeli to będzie Warszawa, jeżeli to będzie Kraków, to trzeba dziennie zarobić blisko osiemset. Bo wynajem lokalu będzie, jeżeli wynajem was będzie kosztował pięć tysięcy, osiem tysięcy, tak jak kosztuje to w Warszawie na przykład, no to to już jest moim zdaniem kosmiczne ceny. Rozmawiałem na przykład a propos porównania sobie rynków ze Spoksem, tak, z Szymonem. Już dawno temu Szymon do mnie zadzwonił na początku mojej kariery YouTube'owej i właśnie rozmawialiśmy o tym, jakie są ceny u nich. No to ceny ma dużo wyższe, no ale w lokal ma dużo droższy, także tutaj nie ma żadnej, żadnej niespodzianki. Eee, tutaj nie, nie chciałbym, bo myśmy dosyć szczerze chyba rozmawiali z tego, co pamiętam wtedy o cenach, ale nie chcę tutaj wchodzić w polemikę. Także tutaj trzeba by sobie policzyć po prostu, ile jesteśmy w stanie zarobić, dlatego no, nierejestrowana działalność na początku jest super, bo pozwala budować bazę klientów. Eee, to jest genialny temat. Już pal licho to, że się tych składek nie płaci, macie klientów potem już eee, no na długie lata, jeżeli dobrze robicie robotę. A na początku robicie ją tanio, no bo nie macie składek. Także myślę, że, że klientom się to spodoba, a potem już będą w stanie za waszą fachowość zapłacić. No i co do V A T u, co do tego, no to się zastanowić trzeba, czy nie chcemy przypadkiem rzeczywiście handlować sprzętem, no bo to jest też jakiś rodzaj biznesu. Bo jeżeli klient przychodzi do zakładu i yy, chce kupić komputer stacjonarny, poskładać, no to w tym momencie są znowu dwie drogi. Yy, albo dostaje listę od was yy, i sobie zamawia gdzieś tam na Morele czy gdzieś tam i przychodzi z częściami i składacie, bierzecie za to, nie wiem, dwieście złotych, ja teraz biorę. Czy, czy możecie mu sprzedać towar, tak? No jeżeli nie macie handlu, to nie możecie mu sprzedać towaru, tylko musi sobie gdzieś tam zamówić, ale to raz, że tracicie klienta, bo kto wie, czy on tam nie kliknie już tego składania za pięć dych na tym Morele, czy gdzieś tam w innym sklepie. To raz, a dwa, no ta gwarancja jest taka palcem na wodzie pisana, tak? Ja to nie uznaję takiego składania komputerów. Kup se części, ja ci poskładam. Owszem, ja takie coś dopuszczam w zakładzie, mówię, jeżeli pan chce, nie ma problemu. Ja mówię wyraźnie, bo czasem cena u mnie będzie lepsza niż w tych internetowych sklepach, a czasami gorsza. Nie jestem w stanie, bo mam swoje hurtownie, z którymi współpracuję i tutaj nie jesteśmy w stanie tego w stu procentach być pewni. Ale jakoś to się zawsze da zrobić. Zwykle klienci nie rezygnują. Rzadko kiedy ktoś powie, a to ja sobie kupię, mam taniej. Raczej ta gwarancja u mnie dwuletnia przekonuje klienta, żeby komputer kupić w całości u mnie, a marże na częściach są. I nie mówię, że nie, bo na jakiejś stacjonarce za pięć tysięcy można zarobić na przykład na samych częściach trzysta złotych, tyle na hurtowni można ugrać, czasami dwieście. No i plus składanie to jest czterysta na kompie, no to to są bardzo dobre pieniądze. A składany komp u mnie to jest, no u was w zakładzie, mówię z perspektywy naszej serwisantów, to jest pewna kasa i pewna robota na dany dzień. No wiadomo, zdarzają się części fabrycznie uszkodzone i za to też wtedy ja ponoszę odpowiedzialność i muszę to szybko zrobić wymianę, często Nawet tracąc pieniądze i czas. No czas na pewno, ale tracąc nawet pieniądze, bo muszę szybko zamówić drugi, drugą płytę, żeby klient już nie czekał, bo już był odbiór na przykład na piątek umówiony, a jest wtorek, a komp nie działa. Zanim tam reklamację przemieli hurtownia, no to ludzie. E, dlatego szybko kupuję drugą płytę jak najszybciej, a tą reklamujemy i nierzadko jest tak, że wraca płyta naprawiona albo inna sztuka zamiast pieniędzy. E, no bo wi- znowu druga sprawa, trzecia, czwarta, kolejna, to jeżeli macie nierejestrowaną działalność, to macie bardzo dużą łatwość do reklamacji, bo jesteście tak jakby konsumentem prywatnym w tym momencie. No a jeżeli działalność jest zarejestrowana, to niektóre sklepy mogą powiedzieć: hola hola, rękojmia ci nie dotyczy, jesteś przedsiębiorcą. Na przykład na Allegro nie można zwrotu przeklikać. Znaczy wiele firm na to pozwala, są hurtownie czy tam sklepy, które już dobrze znam i, i wiem, że możemy zrobić zwrot, na przykład Greencell zawsze, Świat Baterii zawsze bierze to na zwrot bez najmniejszego problemu. No ale niektóre firmy mogą nie brać, także jest to jeden z potencjalnych problemów. Dobra, ale abstrahując od tego <clears throat> wszystkiego, jeszcze trzeci aspekt opłacalności takiego biznesu, no to będzie poziom wiedzy. I tutaj gdzieś tam fachowa literatura podaje, że trzeba mieć, aby założyć działalność w danej branży, między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt procent potrzebnej wiedzy. Dlaczego nie sto procent? Bo sto procent nie ma nikt, a z czasem przyjdzie, bo doświadczenia musisz nabrać. Nie, nie jesteśmy w stanie od razu wiedzieć wszystkiego. Ja trzy lata temu na pewno, na pewno byłem dużo gorszym serwisantem niż jestem teraz, a mimo to wiele napraw się udawało. A jeszcze poprzednie dwa lata mojej nierejestrowanej działalności to na pewno byłem dużo słabszym serwisantem, a jednak też te naprawy się udawały i tutaj dobrze jest mieć jakiegoś starszego brata, który ewentualnie te naprawy dokończy albo coś podpowie. Wydaje mi się, że za każdym dużym zakładem, znaczy za każdym gościem, serwisantem, który odniósł sukces, stoi gdzieś jakiś drugi serwisant, który mu wiele razy pomógł. Ja takich braci mam nadal, to nie jest tak, że wszystko zawsze wiem. Czasem telefon do jednego czy do drugiego kumpla wiele tutaj pomaga. Może niektórych z nich już przerosłem wiedzą i doświadczeniem, może niektórych nie. I tu nie chodzi tutaj o żadnej skromności fałszywej czy niefałszywej nie będzie. Po prostu tak jest świat ułożony, że trzeba się czegoś nauczyć. Jeżeli się czegoś nie wie, to zamiast wziąć i zjebać robotę, fajniej by było się kogoś zapytać i doradzić. Często takie pomysły przychodzą do głowy, na przykład ściąganie mostka stacją lutowniczą zwykłym hot airem. Nie da się tego zrobić i koniec, kropka. Na pewno nie w takich warunkach, że weźmiecie, zagrzejecie i zdejmiecie. Nie ma takiej możliwości. Dobrze jest mieć jakiś zakład, który to B G A wykonuje i im to zlecać. I tak samo dobrze jest, chociaż mówię, B G A w ogóle się nie przejmujcie na początku, na start y, takiej firmy, ewentualnie będziecie dawać te roboty i mówić, że, nie, że się nie da, nie umiecie, albo dawać wycenę po prostu gdzieś tam od jakiejś firmy zewnętrznej, zwykle wysoką i klienci będą rezygnować. Tym się bym się w ogóle nie, nie przejmował B G A, bo bardzo rzadko się to zdarza. W tym momencie na B G A to mam, nie wiem, ze cztery czy pięć rzeczy w mojej karierze trzyletniej.
Miałem więcej, ale często komputery, których się kompletnie to nie opłacało robić. A takie Nitro piątki, no gdzieś tam jedna czy dwie mamy zlecone do zewnętrznych zakładów, właśnie do mojego starszego brata zakładowego. I jakoś z tym żyjemy, to, to w ogóle nie jest, nie ma, nie ma problemów. I wiele rzeczy tutaj, no na przykład biosy regenerować, trzeba się nauczyć na żywym organizmie, to tego się nie da nauczyć na stole. Czy jesteście w stanie podjąć tutaj rękawice? No i sprawa konkurencji. Jeżeli konkurencja jest duża, no to działalności zakładać od razu nie ma sensu, tym bardziej, że mały ZUS od pierwszego dnia działalności leci te dwa lata, dwa i pół roku zaczyna nabijać i nawet jeżeli przerwiecie działalność, zamkniecie, zawiesicie, to mały ZUS cały czas leci i zmarnujecie swoją szansę na mały ZUS i potem przez pięć lat działalności założyć nie możecie. Wydaje mi się, że przez pięć lat. Czy to raz tylko? Nie, pięć lat, tak. Yy, także ten. Także no tutaj mały ZUS... Yy, żeby założyć działalność, trzeba być tego pewnym. Mnie wszyscy rozradzali tą działalność, co tutaj jest. Wszyscy się pomylili, jestem z tego bardzo dumny. Yy, następny temat to będzie ratowanie się praktykantami i stażystami. I tu naprawdę wydaje mi się, że w takiej działalności jak w mikroprzedsiębiorstwach to jest też jeden z kluczy do sukcesu. Zdobyć dobrych praktykantów, którzy przyjdą na miesiąc pomóc. Yy, to jest po pierwsze darmowa siła robocza, no nie oszukujmy się. Po drugie znajomości na całe życie, klienci na całe życie. Jeżeli się polubicie i jeżeli są, no, mam nie jednego praktykanta, który dzwoni, słuchaj, wziąłem taką i taką robotę, no bo to też ludzie z branży, tak? Taką taką robotę nie mogę poradzić, przywiozę, zrób. No i to jest y, po prostu znowu ruch w interesie. Cały czas coś się dzieje. Dzisiaj w zakładzie, no widzicie, dwa razy przerwałem nagrywanie, bo ktoś wszedł. I to zupełnie z ulicy ludzie nie dzwoniący wcześniej, nic nie ustalający. Także naprawdę tego ruchu po dwóch latach, jeżeli jesteście mocni, wygenerujecie na tyle, że będziecie w stanie się utrzymać. Potem już kwestia podnoszenia cen, no nie? Dobra, to co? Chyba tyle ode mnie, co mogłem powiedzieć na temat trochę swój z doświadczenia po tych trzech latach bycia mikroprzedsiębiorcą i ogólnie na temat, jak ten zakład powinien wyglądać. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się do następnego. Cześć. Nie cześć, bo musimy to naprawić.